Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Ja jestem Natalia i tak jak obiecałam, przychodzę do Was z filmikiem ze sweterkami. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym jeszcze czegoś nie zamówiła, także zostańcie do końca, bo będzie niespodzianka. Także bez zbędnego gadania zapraszam na nowy film. Przejdźmy do pierwszego sweterka, który jest w pięknym kolorze i fajnie, że ma te takie dziurki, ja nie wiem jak to się nazywa, to ma jakąś swoją nazwę. Proszę napiszcie mi na dole i mnie w końcu uświadomcie, może w końcu sobie to zapamiętam. Taki przepiękny splot, bardzo miły. No jest on troszkę taki szerszy. Nie powiedziałabym, że jest mocno dopasowany, ale to dobrze. I, i, i co tu mogę Wam jeszcze powiedzieć? On jest bez rozmiaru i ceny oczywiście wyświetlą Wam się w którymś tutaj z rogów. Bardzo ładny twarzowy kolor, także od razu lecę mierzyć i się zaraz widzimy. Spójrzcie, on ma tutaj taki o, taki wzór. Sweterek prezentuje się tak. Jest cudowny w odczuciu, super, że, że, że nie gryzie, bo ja jestem bardzo uczulona na, na tego typu swetry. Jak coś tam lekko jest, nie wiem, chyba z wełny, to mnie od razu to tak mocno gryzie. Zaraz sobie sprawdzimy skład. No, sto procent akryl i jest bardzo, bardzo miły, także tutaj się nie bójcie, że Was coś będzie gryzło. Tył jest klasyczny, można go również nosić na jedno ramię. Kto jak tam sobie preferuje, ja bardzo lubię sobie tak opuszczać sweterki, jeśli jest taka możliwość, na jedno ramię, a ten sweterek y, można, bo jest tutaj obszerniejszy. Bardzo fajny dekolt w taką nie łódkę, tylko lekki szpic. I co? No fajny jest, po prostu taki dzienny sweterek, śliczny kolor. Tak sobie w spodnie go troszkę wsadzić, no po prostu jest piękny. Spójrzcie, naprawdę wygląda bardzo, bardzo ładnie. Ja jestem tutaj na tak, także ten raczej ze mną zostanie. Chociaż przede mną jest tutaj jeszcze więcej sweterków, nie chcę od razu tutaj e, przesądzać, ale ten naprawdę mi się podoba. I oczywiście proszę pisać w komentarzu, który zostawić. Następny jest to sweterek już dużo taki większy. Tak, on znowu nie ma rozmiaru. Jest on w kolorze ecru i zobaczcie, on już jest taki mocno szeroki. To już będzie taki oversize. Na mnie będzie mocno oversize, na osoby troszkę większe yy, też będzie luźniejszy, ale na pewno przynajmniej się zmieszczą. Także tutaj wiecie, no osoba yy, każdego rozmiaru powinna się zmieścić. Właśnie szukałam takiego beżowego sweterka. Jezu, jaki on jest cudowny w, w odczuciu. Zaraz też sobie sprawdzimy skład, jeśli go znajdę. Tak, czekajcie.
Znowu jest sto procent akrylu, no ale świetny. Tutaj mamy już taki typowy splot warkoczyka cienkiego. Bardzo ładny, tak jak mówiłam, szukałam właśnie coś w jasnym kolorze. Także zobaczymy, czy będzie mi dobrze w ogóle do twarzy. Wróciłam. Powiem Wam, że <laughs> obawiałam się wielkości tego swetra, ale jest świetny. No tak mi się podoba ten look. Właśnie to jest coś tego typu, tylko troszkę inny skrojony, które mierzyłam w poprzednich odcinkach Latiki. Jeśli ktoś nie widział, odsyłam Was do tego filmiku. Tam były już takie kolory mm, mocno nasycone, ten jest bardziej spokojny i przez to też mi się podoba. No spójrzcie, jak fajnie wygląda, nawet takich trampów, taki e, luźno zarzucony sweterek. Oczywiście można sobie go tu jakoś wsadzić, wymodelować, opuścić ramię, schować. <laughs> Tu się można już, wiecie, pobawić nim. Świetny, bardzo fajnie ma nisko skrojone ramiona. E, oczywiście jest przemiły, taki, że nie chciałby się z niego absolutnie wyskakiwać. No świetny jest, naprawdę. Bardzo ładny kolor. Zakrywa pupę. Fajny, naprawdę. Nawet y, niższe osoby to by mogły sobie nosić ten sweterek tak nawet do y, rajstop, bym powiedziała. Ja do leginsów, ale y, do jeansów wygląda również świetnie. Ja jestem w nim zakochana, naprawdę. Przede wszystkim y, w tym materiale. Fajne, długie rękawy, także jest, jest dobrze. Teraz, kurczę, będę miała znowu potężną zagwozdkę, który zostawić. Na pewno nie zostawię wszystkich, chociaż może. <laughs> Jakbym się tak uparła, to bym zostawiła sobie z trzy cztery sweterki i przechodziła całą jesień. No nie wiem, także pamiętajcie, doradzajcie mi tam na dole. Wasze uwagi zawsze są bardzo dla mnie cenne. I teraz tak, wzięłam sobie ten sweterek w tym oto kroju w drugim kolorze, bo nie mogłam się oprzeć. <laughs> Taki przepiękny, zie-, przepiękna w sumie zieleń, ona jest również oversize. Prześliczny kolor, teraz, o Jezu, jaki ładny. No nie wiem, teraz nie będę wiedziała absolutnie, który zostawić, chociaż szukałam czegoś w jasnej tonacji, to ten mnie chyba, ten chyba skradnie jednak moje serce. Dobra, zaraz się okaże. Oh my god, ale kolor, co? Nie wiem, czy kamera to, wiecie, odda. Bo tutaj z kolorami przy kamerach jest ciężko oddać rzeczywisty kolor, ale po prostu sweter jest, a, no genialny, po prostu jest genialny. I chyba coś się skłonię, żeby został ten. <laughs> Bo wiecie, beżowych swetrów można mieć wiele, chociaż ja nie mam wcale, ale ten jest taki, no nie wiem, urzekł mnie po prostu swoim kolorem, też fajnie wygląda do białych tutaj trampasów.
No fajny, po prostu jest fajny. Mi się podoba właśnie fajnie, jak gdy jest ramię opuszczone, ten rękaw taki większy tutaj wiszący. Nie wiem, wy możecie mi napisać, jak wy lubicie w ogóle nosić swetry, czy lubicie, wiecie, tak troszkę elegancko, czy właśnie tak na luzacko, jak ja. No mi się podoba bardzo ten sweterek. Jeszcze go tutaj wsadzę, zobaczymy, jak by tutaj tak wyglądał. No też super. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba ta zieleń bardzo. No po prostu urzekła mnie. Od razu, gdy już wyciągałam z kartonu, mówię, ojej, jaka piękna e, zieleń. No podoba mi się, tylko nie wiem jak mi twarzowo, kurczę, jest w takiej zieleni, bo jest on dosyć ciemny, ale przez to mi się wydaje, że stałam się też taka wyraźniejsza, także pamiętajcie, na dole piszcie, który kolorek. Teraz mam jeszcze dwa kartigany, tak, także wskoczę w jakiś top, który nałożę pod spód i Wam je zaprezentuję. Dobra, znalazłam jakiś top <laughs> średniowieczny, już trochę spłowiały, ale, ale dobra, co tam. Pierwszy kartigan jest już taki, ten jest leciutki, beż, one size, a co tu mamy? Mamy go, tak, pięćdziesiąt pięć akryl, dwadzieścia poliester, osiemnaście wełna, siedem polamid, tak, dobrze mówię? Chyba dobrze. On jest taki mm, z pięknego y, haftu, ślicznie, y, tak nieoczywiście wykrojone są tutaj te, te hafty. Bardzo fajny, taki, on już jest taki inny, taki troszkę nietypowy. Śliczny kolor, jaki to jest? Taki beż, szary. Coś tutaj też, coś mlecznego się przebija. Śliczny, naprawdę jest piękny, spójrzcie. O, to jest taki haft. Może Wam potem pokażę z bliska przebitkę, jak to wygląda. Fajnie, nawet do tego mojego starego topu <laughs> wygląda dobrze, bo go tam przykrywa. Świetny, ten jest naprawdę e, warty polecenia. Zresztą jak, e, jak na razie dotąd wszystkie te rzeczy. Także sweterek bardzo fajny, on jest, tak jak mówiłam, lżejszy. Nie jest to taki mocny, gruby, ciężki kardigan. Jeden tu taki mam, więc zaraz Wam go zaprezentuję. A co do tego, no to spoko, naprawdę i, i myślę, że do każdej stylówy, no bo tu już jest ten kolor taki zachowany w spokojnej tonacji, także tutaj się każdy odnajdzie. On jest lekko taki bardziej wąski, tak mi się wydaje, bo czasami mierzyłam te kardigany i one są takie mocno y, obszerne i luźniejsze, a ten zachowuje taki fajny, Taki fajny look, bo jest taki tak ładnie skrojony po prostu, tak, tak dobrze, tak przynajmniej się w nim też fajnie czuję. Możecie pisać, czy jest ok. <laughs> Przejdziemy teraz do kartiganu lub kartigana numer dwa. On już jest taki mocno gruby na taką srogą zimę. <laughs> I zobaczymy skład. W ogóle piszcie, czy interesują Was składy. To jest osiemdziesiąt siedem akrylu, pięć tego polamidu i osiem wełny. I on ma taki splot warkoczykowy, ściągacz na rączce, kieszonkę i takie mega fajne y, przecięcia tutaj. Dobra, zaraz zobaczymy, jak, jak on będzie tu na mnie leżał. On jest już jest bardzo długi, taki cięższy. Jezu, jaka się czuję długa w nim, on tak bardzo wydłuża, więc ktoś, jeśli ktoś jest e, niższy, to chyba optycznie wyglądałby na, w długi, jakiś taki wyższy po prostu w tym kartiganie. No nie wiem, co myślicie? Fajny, czy, czy nie podoba Wam się taki look? Te kieszenie takie e, stylowe. Bardzo piękny kolor, to jest już taki morski, tamten był taki zielony, bardziej butelkowy, a tu już mamy taki morski. I oni mieli jeszcze na swojej stronie e, w takim e, fiolecie, fiolecie? Chyba tak, ale w takim mocnym, bardzo również piękny kolor i nie wiedziałam, który wybrać. Postaram Wam się wkleić e, screena tutaj w tej innej kolorystyce. No fajny, powiem Wam, że, że dobrze się w nim czuję. Oczywiście nie gryzie, bo już by odpadł tutaj na starcie, nie wiadomo jakby mógł wyglądać, ale by gryzł, to by było, wiecie, na nie. No nie wiem. Piszcie mi na dole, czy, czy dobrze w nim wyglądam, czy, czy dziwnie mnie jakoś tak e, wydłuża. <laughs> Chociaż e, moja mama twierdzi, że wyższym osobom takie kartigany pasują, ale ja powiem Wam, że czuję się okej, czuję się okej, jakoś tak inaczej. Teraz przejdziemy trochę do innej rzeczy, chociaż też jest taka sweterkowa, ale troszkę inna. Jest to set z trzech rzeczy. Mamy to, to już jest w rozmiarze S. To jest taki kartigan, również w takim kolorze mlecznym, przyszyty białą nitką. Na stronie był również biały i czarny. Do tego mamy top na ramionczkach i spodnie. Także coś takiego fajnego dla zmarzluchów, czyli dla mnie, na fajne jakieś takie wieczory. Jestem bardzo tego ciekawa i mam nadzieję, że spodnie nie będą zbyt szerokie. E, dobra, może pierwsze pokażę Wam tą część i powiem Wam, że jestem zakochana. To zostaje ze mną na pewno. Jest to tak miłe, ale jak?
No już wiem, że te swetry zachwalałam, <laughs> ale, ale to tu już przechodzi swoje najśmielsze, moje w sumie najśmielsze oczekiwania. Jak się dobiorę do metki, to Wam opowiem. Tu jest tak trzydzieści wełny i siedemdziesiąt akrylu, ale to jest takie milusie. Spodnie są fajnego kroju i ta eseczka pasuje na mnie idealnie. Bardzo fajny top. Ładnie tutaj skrojony w lekką łódeczkę. I powiem Wam, że to oczywiście wszystko możemy nosić osobno. Taki jak ten kartigan zarzucicie sobie do jeansów, do innego topu, również będzie wyglądał świetnie. Same spodnie z innym topem również, no i tak samo sam top. Dobra, zakładamy tutaj tą część trzecią. <laughs> No fajny look, powiem Wam, że świetna taka fajna styluwa. No tu już wiecie, <laughs> nie trzeba kombinować, wyciągasz szafy, ubierasz się i wiesz, że wygląda to dobrze. Takie to bardziej sportowe jest. Dobrze, sobie kupiłam białe buty, powiem Wam, że strasznie polowałam na białe obuwie. Ja, jak wiecie, mam długą stopę. No i przeważnie ta stopa wygląda na ogromną, taką nieestetyczną, jeszcze do tej mojej chudej łydki to już wygląda kosmicznie. A tak sobie tutaj kupiłam, jakby kto pytał, w C C C i są bardzo fajne i również fajnie mięciutkie. Są to sportowe buty białe, wiem, że już białe pójdą raczej do szafy, ale będę miała przynajmniej na przyszły rok. Super ten set. Bardzo się cieszę, że go zamówiłam i chyba już z niego nie wyjdę. <laughs> Nie przebiorę się dla Was, bo jeszcze mam niespodziankę, tak jak mówiłam, a mianowicie Latika wypuściła obuwie. Super, wypuścili buty. Są to takie cięższe, oczywiście mówię tu wizualnie, nie kilogramowo, obuwie jesienne, także zaraz Wam je zaprezentuję. Dobra, idę do Was, kochani, z butami. E, zas-, ubrałam sobie ten sweterek i dżinsy. Sorry za moje <laughs> skarpety w pizzce. E, bo myślę, że to będzie fajnie wyglądało razem, tak fajnie spójnie. Pierwsze butki. Czekajcie, może to jakoś ułożę, żeby to wyglądało. Dobra, może być tak. Pierwsze buty, oczywiście wszystkie są w rozmiarze czterdzieści jeden. czterdzieści jeden to jest chyba dwadzieścia pięć centymetrów, o ile się nie mylę. Spa-, sprawdźcie dokładnie tabelę. Każdy bucik zapakowany w taki tutaj och, w taką ochronę. I pierwsze buty to coś takiego. Bardzo fajne, spodobały mi się na stronie. Również wam, również wam wkleję, jak wyglądała modelka. Dobra, spójrzcie tutaj z bliska. Taka tu przebitka. Buty prezentują się tak.
Dobra. Mam nadzieję, że widzicie tutaj wszystko teraz bardzo, bardzo dokładnie. Także jak wspominałam, but jest bardzo leciutki i, i, i mam nadzieję, że będzie na mnie dobry. Także wyciągam tutaj tą wyściółkę i wskakuję. On tutaj nie ma żadnych zamków, jest tutaj ta, ta taka skarpeta i mamy po, na środku tutaj te sznurówki. A do bucie. O, ale fajne, ja już się jaram, sorry. <laughs> Ale to jest takie ekscytujące. Założę drugi, żeby wam tutaj się dobrze zaprezentować. O, dali nawet fajną reklamóweczkę na buty. Taką folijkę różową, bardzo fajna, <laughs> przyda się. Dobra, zakładam drugi. One są troszkę wyższe, także fajnie, bo będę wyższa. <laughs> Ja nie, nas, nie należę do osób jakoś tam zbytnio wysokich, także mi się te dwa centymetry na pewno przydadzą. Ale fajne! Takie trochę y, jak gumiaki, ale nie. <laughs> Do tego taki luźny sweter. Spoko to wygląda, powiem, że, powiem wam, że świetnie. Nie wiem, czy wy widzicie buty w ogóle, bo ja nagrywam i podgląd kamery oczywiście przekręciłam sobie w drugą stronę. Sorry, brawo dla mnie. Zaraz wam tutaj zrobię zbliżenie. Dobra, mam nadzieję, że teraz widać lepiej. Macie tutaj zbliżenie na buty. No są świetne. Naprawdę. Tutaj e, jak ktoś ma grubszą nóżkę, to proszę się nie martwić. Na pewno sobie tą łydkę zmieści. No ja mam rozmiar czterdzieści jeden, także tutaj mam troszkę luzu. Oczywiście jest tu również po to ta sznurówka, żeby sobie to rozszerzyć lub zwężyć. Świetne buty, naprawdę polecam Wam. I z czego się bardzo cieszę, rozmiarowo są idealne. Powiem Wam, że jeszcze nawet taką ciut grubszą skarpetę sobie nawet wsadzę i nie będzie mi tutaj nic boleć. Piękne są te buty, śliczne. Dobra, także lecimy z kolejną parą. O, są to buciki już w innej kolorystyce. Są one z takiego... Boże, jaki to jest kolor? <laughs> Beż? Nigdzie nie piszę, żebym spojrzała. Tak, beż. <laughs> Również na troszkę wyższym tutaj, na platformie, no na podwyższeniu. Są one wyścielane takim, takim troszkę taką ociepliną. Bardzo fajne, także wiecie, noga nam tutaj nie zmarznie. Również mamy sznuróweczkę i tutaj już mamy zamek po boku. Także bucik prezentuje się tak. Pokażę Wam również z bliska. O, coś takiego.
Spoko, naprawdę fajne. O, jak widzicie, bardzo łatwo się je e, zasuwa. Ja powinnam sobie troszkę chyba tak zwęży, zwęzić. O, dobra, nie chce mi się na razie tutaj, wiecie, ich tak dopasować do nogi. Chcę wam pokazać po prostu, jak to wygląda. Coś takiego. No fajny taki kolor, powiem wam, taki troszkę inny. Fajnie wyglądają na nodze. Również są bardzo fajne w środku, w odczuciu. Tutaj już nie mamy tego futerka w środku, ale mamy takie, nie wiem co to jest, coś takiego, takiego śliskiego, nie. Nie wiem jak to nazwać. Nie ma tu po prostu żadnego takiego, chyba materiał po prostu jest w środku, ale naprawdę są bardzo, bardzo komfortowe. No i co, piszcie mi na dole jak, jak wyglądają, czy, czy spoko, czy podobają wam się w ogóle takiego, takiego typu buty. Mamy również takie same, tylko czarne, zaraz wam pokażę, bo któreś z nich bym chciała zostawić, tylko będziecie musieli mi doradzić, które, czy te beżowe, czy czarne, także wskakuję w czarne. Dobra, jestem w tych czarnych. Te czarne już wyglądają, tak wam powiem, glanowato. Fajnie, bo ja e, kiedyś miałam w swojej szafie, oj tu mi pod spodnie nitka poszła. Miałam w swojej szafie glany i je uwielbiałam, chociaż mnie obtarły, to je nosiłam. Mieć glany, wiecie, to było takie wow. <laughs> Te, te różnią się tym, że są leciutkie i myślę, że mnie nie obetrą. Także kochani, piszcie proszę mi na dole i wziąć sobie te beżowe czy czarne, bo któreś z nich na pewno bym chciała wziąć. Myślę, że i jedne i drugie są do wynoszenia, bo bez względu na kolorystykę pasują raczej do wszystkiego. Także czarne prezentuje się tak. Dobra kochani, niestety to będzie na dzisiaj tyle. E, chciałam wam bardzo podziękować, że do mnie tutaj przybywacie. Coś mi tutaj runęło na ziemię. Jest was coraz więcej, z czego się ogromnie cieszę. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji. Jeśli tego nie zrobiliście, klikajcie w przycisk subskrybuj. Mam nadzieję, wam, że wam się filmik spodobał. Jeśli tak, łapeczka w górę. Pamiętajcie, pomóżcie mi w wyborze sweterków. Ten raczej ze mną zostaje, ale zastanawiam się jeszcze, czy wziąć taki sam w beżowym kolorze, czy ten właśnie różowy w takie, w ten haft. I koniecznie napiszcie, które obuwie tutaj wygrało tą wojnę. Jak widzicie, sweterek już mam na sobie, jeszcze muszę odpiąć metkę, ale raczej jeszcze go na mnie zobaczycie. Także dziękuję za wszystko, serdecznie Was ściskam i całuję. Do zobaczenia. Pa!